Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale po dość długiej przerwie. Mam nadzieję, że z utęsknieniem czekaliście na kolejny film. Dzisiaj pomyślałem, że spróbuję nawet przy delikatnym wietrze coś Wam nagrać, bo już tyle czasu filmów nie było. Dlatego tym bardziej dzięki, że przyszliście, poświęciliście swój czas, żeby to obejrzeć. Ok, ale koniec gadania, zaczynamy z rybami, nie? Pokażę Wam, od którego miejsca zaczynam. To jest pierwsze miejsce, do którego dopłynąłem. Zobaczcie, głębokość macie 34 stopy, temperatura wody 67. Chcę Wam coś pokazać. Popatrzcie. Zobaczcie, co się tutaj dzieje. Widzicie? Widzicie to? Tego tutaj sobie zaczniemy. Się ustawiam, jak widzieliście, na głębszej wodzie i będę po prostu rzucał do tyłu na ten spadek. Zobaczcie, jakie tutaj jest fajne wypłycenie. Tutaj są, widzicie, jakieś skałki i tutaj znowu jest spadek. To jest pierwsze moje miejsce, od którego dzisiaj zaczynam łowienie. Wiadomo, będę próbował złowić walleye dzisiaj. Będę chciał użyć spławik, będę chciał użyć główki jigowe. Mam ze sobą robaki, bo teraz jest dobry okres na robaki. Robak, spławik, może jeszcze jakiś drop shot. Pokombinuję coś. Widzicie, tutaj macie drzewo. Zobaczcie, kolejny spadek. Ok, i tutaj stanę. Dobra, wyciągam wędki i zaczynamy łowienie. Jak możecie zaobserwować, rzucam do tyłu, tam gdzie sprawdzaliśmy razem dno. Troszkę wieje, główka delikatnie cięższa, 3/8 uncji. I to jest główka weedless. Taka, zaraz Wam pokażę, z takimi drucikami, bo są tam drzewa, jak mogliście zaobserwować. No i jak ustawiałem kamerę, to już zostałem obrabowany z rybki. Na tej wędce, którą jiguję, mam rybkę. Druga wędka ze spławikiem, tam jest robak. No i może coś się wydarzy, jak to za każdym razem z nadzieją na rybach. Może coś się uda złowić. Na pewno będę próbował, dzięki Waszemu wsparciu myślę, że się uda, więc łapka do góry na początku filmu i łowimy.
Taka główka. Spróbuję Wam ją pokazać tak na ręku, żeby lepiej to zoomowało. No jak możecie zaobserwować, rybki też nie ma. Jeszcze jedna. Jeżeli też stracę, a nie wetnę ryby, to wymienię, wezmę kolejną wędkę i założę wtedy gumę. Zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Wieje dzisiaj z południa. Wiatr mam w plecy. Powiem Wam, że całkiem, całkiem. Natomiast jak płynąłem, no to dwa razy szybę mi umyło w łódce. <laughs> Jest ryba. No całkiem przyzwoita, Wam powiem. Zobaczcie. Widzicie? Wymyśliłem sobie kogut taki i robak. Zaraz ją przymierzymy. 17. Zostaje ze mną. Teraz live well. Ok, pierwsza jest. Teraz się zmieniły tutaj zasady. Można wziąć 3 ryby, ale powiem Wam tak, miałem założone to i chciałem zmienić, żeby zrobić drop shot. A myślę, a jak jest, wykorzystam. No i bardzo, bardzo mnie cieszy ten efekt. A Was jak? Piszcie w komentarzu, użylibyście takiej główki? Jakbyście mieli, a chcieli zmienić zestaw, żeby tak tylko wypróbować, a może się coś wydarzy? Napiszcie w komentarzu, w jaki sposób wyłowicie. Jak możecie zaobserwować, przestawiłem się trochę, wiatr się zmienił. Wiało southeast, teraz bardziej wieje south-south east. Dlatego rzucanie z boku było ciężkie. Przestawiłem się w te miejsce, co widzieliście, tylko opłynąłem je, tak żeby mi zostało z tyłu teraz. I jak widzicie, wiatr mam w plecy i łowię sobie z tyłu łódki. W trakcie łowienia trzeba dostosowywać się do warunków. No chyba jak łowicie z łódki, to wiecie, a jak nie łowicie z łódki, no to taka ciekawostka. Dobra, i przyszedł czas na livescope, nie? Koniec tego dobrego. Zobaczmy, gdzie mamy te ryby, co?
Popatrzcie. I pamiętajcie, okay, tutaj mam, jak kręcę, widzicie, to się wszystko, to w zależności tutaj, oto pokazuje mi, gdzie jest mój transducer i w którą stronę patrzę. Jeżeli namierzę gdzieś rybę, no to wiem, w które miejsce rzucać. Widzicie, jest podziałka, jaka głębokość, jaka odległość. Teraz jak widzicie, jestem na 10,8, buja cały czas łódką. No i sobie kręcę tym i sprawdzam, co jest dookoła, nie? Zobaczcie. Widzicie, w tą stronę pokazuję. Tutaj jest jakiś korzeń. Zaraz praktycznie pod łódką, widzicie? Okay. Przekręcimy teraz dookoła. Zobaczymy z drugiej strony. Widzicie, jaki jest spadek? To jest, popatrzcie, do przodu. Zobaczcie, jakie jest rąbnięcie. Zobaczcie to. To jest po drugiej stronie łódki, czyli teraz patrzymy w tą stronę. A to jest mój spławik. Jest kolejna ryba. Zaraz muszę kamerę tylko przykręcić, żebym jej nie stracił, nie? Ta na gumę, wiecie? Ok. Zobaczcie, jak ładnie wpięta. Klasyczne uderzenie wolajowe. Takie było pęk. No co to za wymiar? Szesnastka. To już druga, którą mogę zatrzymać. Tym razem na Westina. Główka 1/4 uncji.
Całkiem Wam powiem, przyjemne branie. Coś się tu poplątało, nie? Widzicie, kolejna wędka. To właśnie daje ilość wędek na łódce, że jeżeli coś nie działa, to nie odcinacie zestawu, tylko bierzecie kolejną wędkę. Tutaj tą wędkę możecie zaobserwować, nie wiem, czy ją widać. Przerobiłem na drop shot. Widzicie, w którą stronę jest skierowany transducer. I w tamtą właśnie stronę rzucam przynęty. Na płytszą wodę. Zobaczcie, ja mam 38 stóp i rzucam na płytką wodę i ciągnę po tym spadku. A oto mój następny pomysł na skuszenie ryby. Piszcie, co myślicie, zanim dalsza część będzie filmu. Uda się skusić walleye na to, czy nie? Piszcie w komentarzu, zobaczymy i oglądajcie się, przekonacie. W jaki sposób próbuję złowić rybę i zachęcić na ten zestaw, co Wam przed chwilą pokazałem? Wiadomo, mam namierzone tam na livescope'ie, prawda? Pokazuje mi, gdzie jakiś jest ruch na dnie, co się dzieje. Teraz poczekam, żeby ta przynęta opadła do dna. Jak widzicie, trochę wiatr nie pomaga, bo robi balon. Ale podciągam i nie opuszczam wędki. Zostawiam ją w górze, daję, żeby główka sama opadła. Aj. I nie wiem, czy tam jakiś był patyk, czy ryba już była zainteresowana. Jak widzieliście, gdzie patyki, tam wyniki. Jest tu sporo gałęzi różnych, ale i tutaj też ryba się trzyma. Co jeszcze dzisiaj jest ważne? Czym się kierowałem, wybierając akurat to miejsce, żeby tutaj przyjechać i próbować połowić ryby? Tak jak Wam mówiłem wcześniej, chodziło też o wiatr. Wiatr wieje mi z tej strony. Wiedziałem, że będzie te małe przynęty spychał po prostu w stronę tego brzegu. Skoro wieje z tamtej strony, to pchnie całe przynęty pod ten brzeg. No i wtedy te wszystkie ryby, które szukają tej przynęty, przypłyną, właśnie będą szukały jej bliżej brzegu, tutaj gdzie ten wiatr zepchnie tą przynętę. I to było głównym powodem, Mojego wybrania tego miejsca. Dzisiaj pokazywali wiatr od 4 do 8, w porywach do 10 mil na godzinę. Nie jest źle, fajnie, że troszeczkę wieje, bo walleye lubi, jak woda się rusza. Zobaczcie. Widzicie? Coś opracowało. Nic, spróbuję może zrobię to troszkę. No nie, z tego już nic nie będzie. Z tego już nic nie będzie. Trzeba drugi kawałek założyć robaka. Jeszcze popatrzcie, tutaj jest taki drucik, widzicie? To jest właśnie albo do gum, żeby guma nie spadała, albo do robaka. Wtedy robak fajnie, fajnie siedzi na tym haczyku i nie spada. Stąd wiem, że coś tam jednak chwyciło, jednak to nie był korzeń, bo jak widzieliście, robaka wcięło, nie? Zakładam następnego. A, może ktoś nie wie. Nie jestem sponsorowany, ale bardzo lubię. Powiem Wam, na robaki rewelacja. Dlaczego? Już Wam pokazuję. Dwie części. To jest lód, który się wkłada do zamrażarki i cały dzień trzyma zimno. Wkładając tutaj robaki, jak widzicie, stoją na słońcu i się nie ugotują, nie? Żywe, nieugotowane. Bardzo polecam. Drugi czy trzeci sezon nawet tego używam. Tak jak mówię, nie dostałem tego, kupiłem sam. Tym bardziej chcę Wam właśnie pokazać, że mi to działa. Po, mówię, 2 albo 3 sezony. Na pewno nie mniej. Mogę z czystym sumieniem polecić ten produkt. Może akurat ktoś nie wiedział o tym, a łowi na robaki i ma problem, że mu się one gotują. To jest Wasze rozwiązanie. No nic, biorę robaka, próbuję coś jeszcze złowić. Ale fajne uderzenie było. Znowu. Co jest, Adam? Dwa uderzenia niewcięte. Ale teraz wcięte, nie? Widzieliście. 3 razy powtórzył. Dwa nie wciąłem. Trzeci wszedł. Fajnie, że mogłem Wam zademonstrować właśnie, w jaki sposób na główkę jigową i robaka można połowić, nie?
Płyń. Dajcie łapkę do góry, nie? Fajna ryba. Ci wszyscy, co napisali w komentarzu, że ta główka będzie działać, ten zestaw będzie robił, mieliście rację. Fajnie, fajnie to wszystko pracuje. Fajne ryby się wcina. Nie wszystkie nagrywam, bo nie chcę też, żeby ten film był nie wiadomo jak długi, ale właśnie chciałem Wam powiedzieć, że mieliście rację. Działa jak najbardziej, polecam. Jeszcze spróbuję może trochę, jeśli mi się uda, mniejszą główkę znaleźć. Spróbuję jeszcze na bardziej lekko, chociaż przy tym wietrze naprawdę to fajnie, fajnie pracuje, ale nigdy nie wiadomo, może jak wiem, że to ryby daje, może lżejsza główka da jeszcze fajniejsze ryby, zawsze warto próbować, nie? Popatrzcie, jak fajnie ryby widać przy dnie. Widzicie? Tutaj, tutaj. No jak możecie zaobserwować, też trochę się przestawiłem, nie? To, co Wam mówiłem, że trzeba szukać, pływać, namierzać, spróbować złowić. Jest coś. Ok. Godzina posłuchy. Kolejna ryba ląduje na łódce, nie? Główka jigowa czarna, 3/8 i dalej robak. Nie można jej zatrzymać. 14 3/4. Bawimy się dalej. Ale powiem Wam, że czym bliżej południa, tym ryby troszeczkę słabiej zaczęły gryźć, ale przez cały czas coś się dzieje. Jeden mi zszedł wcześniej, mam tutaj wędkę na dead stick ustawioną i nie chciało mi się podbieraka użyć, który mam <laughs> tutaj rozłożony i się odpięła, ale nie mogłem Wam jej pokazać, bo nie było czasu na włączenie kamery. Tak jak widzieliście teraz, kamera była wyłączona, trzymałem rybę na wędce i włączałem kamerę. Czasami jest tak, że też ryby się wypinają, ale to są uroki właśnie nakręcania też filmów. A powiem Wam, próbowałem też trzymać cały czas włączoną kamerę. Naprawdę później to wszystko znaleźć, w którym miejscu, co i jak. Jest strasznie dużo zachodu, a moja żona ciągnie dwie roboty. Oprócz tego jeszcze składa filmy, które ja tutaj dla Was nagrywam. To oszczędźcie ją.
Chociaż na tyle, że jak mam rybę, to włączam kamerę, nie? No i dajcie jej łapkę do góry na zachętę chociaż. Tutaj na tej wędce, co teraz dżiguję, założyłem rybkę. O, bije coś. Jest. Co to będzie? Walleye. Walleye. O tak tutaj do tej kamery, bo tamtą tak nastawiłem na ten spławik, bo miałem nadzieję, że może coś Wam pokażę z tego spławika. A tutaj jednak wyszło z jigowania. I gumy dzisiaj działają, i robaki działają, i żywe rybki. Powiem Wam, że tak się zastanawiałem, czy wziąć żywe rybki, czy nie. Ale doszedłem do wniosku, że lepiej mieć niż nie mieć. No i skupiłem tylko dwa dazeny, tak wiecie, żeby było, nie? Kolejna główka jigowa. Taka, zobaczcie, to ma być bezzaczepowa, bo już straciłem tyle główek, widzicie? Tutaj chroni haczyk przed wpięciem w jakąś gałąź. Napiszcie mi w komentarzu, czy używacie takich główek jigowych. Czy lubicie, bo jak wam to działa, bo widzicie, tu musi ryba chwycić i dopiero to zamknąć, nie? Tutaj dosyć dobrze działają. Napiszcie mi, jeżeli w Polsce ich używacie, to czy lubicie, nie lubicie, plusy, minusy, co? Bym chciał poznać wasze zdanie na ten temat. Zabrałem was tym razem w inne miejsce. Tam się, gdzie byliśmy poprzednio, ryby wyłączyły. Tutaj też jest dosyć duży spad, bo z 12 stóp na 24. Też są krzaki, też są drzewa, też ryby pokazywało. Trzeba spróbować, jak tam się nic nie działo. Nie wiem, przepłynąłem jakieś 2 mile może. Tak jak mówię, zupełnie inne miejsce. Ta sama woda, ale miejsce inne. Spróbuję tutaj jeszcze jakiś ryb wydłubać, jak możecie zaobserwować, patrząc na chmury, zachmurzyło się. Jest ryba. Najprawdopodobniej walleye. No nic. Jak widzicie, muszą być zarośla. Jest i ryba, nie?
1/8 główka jigowa i żywa rybka. Widocznie chcą rybkę. Dlatego warto kilka przynęt mieć ze sobą, jak się wybieracie na ryby. Mam nadzieję, że to, co Wam pokazuję do tej pory, przypadło Wam do gustu. Spodobało się. Napiszcie komentarz, co sądzicie. A jak z filmami będzie w tym sezonie, zobaczymy. Jak będzie pogoda dopisywała, no to filmy, patrzcie, filmy będą. Ale musi być pogoda, nie? Kolejny. Zobaczcie. Siedzi, nie? I tego mogę wziąć. Ten jest legalny. Ale jestem <laughs> zadowolony. Nieważne, że 3, a nie 5, tak jak było ostatnie lata. Ale jest limit, jest limit, nie? Obiad będzie. No i kolejny raz urwałem przynętę. Oprócz tego deszcz zaczyna kropić. Ja się będę zbierał. Jaki dzień miałem, widzieliście. Fajne ryby siadły. Mam nadzieję, że sobie coś dobierzecie z tych zestawów, co Wam pokazałem. Wszystko fajnie działało. Mówię, pływałem w dużo miejsc, co jest zaczepowe, bo w tych miejscach są ryby. No. Musiałem trochę nawiązać tych zestawów, ale na pewno było warto. Dlatego wybierajcie się na ryby, łówcie, szukajcie ich, oglądajcie mój kanał i zapraszam na następne filmy. Cześć, dzięki za dzisiaj, że byliście do końca.